Raspo Beats.
O kurwa, o, sorry. Słabe hamulce. O, czekajcie, już wam pomagam. Kurwa, ciężki. Ech.
Co tu się stało?
Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, to pana zostawię, pan się dogada tutaj, nie?
Dobra, dobra. Idź.
Idę po następnych. O, trzymaj się, stary.
A pan dzwoni na broń?
Nie, nie.
A drogie jest?
Ale właśnie, właśnie chcę zrobić, ale muszę się dowiedzieć. Ciężko z hajsem, póki co.
Dobra, to sobie grzecznie siedzi.
Ej, y, y, ziomu.
Słucham.
No bo y, tutaj mnie, y, Basia nie chce y, przyjąć.
A masz hajsik?
Y, nie ma właśnie.
O kurwa, chłopie.
No.
A ile pani Basia chce za pomoc?
Y, y, cztery K.
O ja pierdolę, to ja nawet tyle chyba nie mam.
Kurwa. No to li...
Czekaj, zaraz coś wykombinujemy.
Dobra.
To mnie lokalnie wezmą. Do widzenia.
Cześć.
Pomożesz?
Idę po następnego. Poczekaj, ile? Cztery koła?
Tak.
Kurwa, zobaczę, czy mam.
Okej.
Ja jebie, kurde, mam tylko dwa, dwa i pół. Ja jebie. Ale poczekaj, wiesz co? Mam trochę zioła do sprzedania, to może się uda. Zaraz wracam.
Dobra.
Dobra, dzięki. Daj mnie.
To wszyscy już?
Panie, co pan tutaj wyrabia?
To już wszyscy? Ja nic nie wyrabiam, pomagam potrzebującym.
Może jakieś, może jakieś szemrane interesy, co? Spalenie kogoś, coś?
Jakie interesy?
Słuchaj, a gdzie można kajdanki załatwić takie rzeczy?
W sklepie kupiłem.
Dobra.
Dobra, idziemy.
Znaczy nie w takim normalnym, tam jest jakiś taki, kurde.
Mhm. Dobra.
Nie pamiętam, jak on się nazywał. <laughs>
Spoko, spoko, to dzięki za info.
No, nie ma sprawy.
Będę jechał za tobą.
Ej, wariacie. Wariacie. Takie pytanko. Czy ty możesz sobie przypierdolić puszkę? Dobre jaranko, wiesz. Okej, jak coś to masz wizytówkę, dzwoń. Ojej, ciężka sprawa, poczekaj, ja pójdę, może tutaj ktoś jest z recepcji, znaczy, kurwa, jakiś
Siema.
medyk. Siema, byku, a z tobą wszystko w porządku?
No nie za bardzo.
To czekaj, czy może do Basi tutaj?
Ja hajsu przy sobie nie mam. To jest najgorsze.
To tak jak ten drugi właśnie. Kurwa, bym wam pożyczył, ale ja mam tylko dwa i pół koła, nie? To nawet nie starczy.
No ja mam w banku jedenaście.
Kurwa.
Abyś... Ej, kurwa, nie wiem jak to zrobić. Może byśmy zagadali w banku, żeby mi wypłaciła.
Hmm, możemy.
Można, można spróbować, nie?
Możemy tak zrobić.
To czekaj, to ja cię wezmę na bark.
Ty, albo mam pomysł, zarobisz sobie cztery koła.
No. Ja?
Siemano, co się stało?
Nieszczęście się stało.
Wiesz co, tutaj to nieszczęście się stało, nie ma, nie ma kto pomóc.
No widzę, widzę. Co tam?
A Basia nie chce, kurwa, w kredo.
Nie da w kredyt? No Basia nie daje w kredyt.
No właśnie nie. Tu tutaj kolega ma hajs, ale nie przy sobie.
Basia to suka. Mhm.
Właśnie w tym problem.
Jak myślisz, jakbym go zawiózł do banku, to myślisz, żeby coś dało radę?
No nie wiem, może można spróbować, nie?
Dobra, próbujemy i tak nie ma nic do stracenia.
Tak jak tu kładziesz go i może skorzystać z Bachy, no to możliwe, że w banku będzie też mógł skorzystać.
Ta, ta. No jasne.
I właśnie.
Koleżko, ty też chcesz?
Dobra, to już cię bierem. Trzymaj się tam, bratku.
W ogóle? Aha.
Tamten tak samo nie ma siana. O Jezu. Co się pani patrzy, kurwa, jeszcze zdjęcia robi.
Wsiąść nie możesz?
Ja się nie mogę... Poczekaj, chyba te drzwi są zamknięte. Kurwa.
Twoja fura?
Powiedzmy.
No, no dobra. To tak powiedzmy, to weź jakąś inną, to se wsiądziemy.
Ale ja właśnie tą przywiozłem trzy osoby, wiesz?
Aha, no dobra.
Właśnie chuj wie, o co chodzi. Dobry, dobry. Tutaj kolega się źle czuje i chciałby skorzystać z bankomatu. Jest może taka opcja. Zagadaj sobie tam, byczku.
Moment.
Działa, działa.
Działa? Daj znać, jak będzie git.
Dobra, mam, mam.
Dobra, to idziemy z powrotem. O kurwa. Słyszę jakieś strzały. Jebie.
Dobrze się ta pani Basia ceni tam w tym szpitalu. Cztery koła?
Ta, cztery koła, pojebało ją.
<laughs> Skam jak skurwysyn.
Nic nie robi, pierdolone, jeszcze tyle hajsu bierze.
Bez kitu.
Siedzi tylko na dupie. Chyba trzeba tak iść. Oj. Slow down, okej. Dobry pani Basiu, to znowu my. Tak jest.
Dobra, już dałem kaskę.
Okej. Idę na szluga.
I co, on zaraz przyjdzie, czy jak?
Słucham? Tak, tak, zaraz, zaraz ktoś powinien cię odebrać.
W ciągu jedenastu minut da radę?
Chyba tak, nie wiem, wiesz, ja jeszcze nigdy nie byłem w szpitalu.
Wychodzi na to, że ja mam teraz taką przyjemność.
jedenaście minut?
No.
Ja pierdolę, nie no to... A już się zapłaciłeś?
No zapłaciłem.
No pani Basiu, co pani odpierdala? Jakie jedenaście minut? Już tu chłop kurwa leży już nie wiadomo ile. Kurwa mać. Może zadzwonię po tego ambulans. Oni wyłączone telefony mają.
Ty, a
Ja zobaczę tutaj, czy ktoś jest. Halo, halo. Halo. Halo, halo. Kurwa mać. Ja pierdolę, ty jaka przerwa? Przecież medycy nie mają przerwy, co oni odpierdalają?
Hmm. A co powiedzieć, że przerwę mają?
Nie no właśnie, kurwa, nie ma nikogo, to tak wywnioskowałem, że przerwa. Fajrant jakiś czy coś.
Dobra, pomysł mam.
Ja pierdolę. Ej, przepraszam.
Dzień dobry, obywatelu, tak słucham.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę pana, mam pytanie, nie ma pan może jakiejś kanapki?
Kanapki? Oj, właśnie zjadłem ostatnią, ale jeśli chcesz, mogę ci dać e, dwa miliardy w euro.
Ile?
dwa miliardy w euro.
Dwa miliardy euro?
No.
Ja pierdolę.
Jestem e, Logan Makarow, miło mi, biznesmen z zachodniej Europy.
O kurwa.
Czy tam z północnej, zapomniałem, północnej, tak, północnej.
Okej. Ja pierdolę, to miło mi, panie.
Największy udziałowiec w całym, na całym świecie. Tam mój partner biznesowy był, ale poszedł do środka.
Okej, kurwa, to pan nieźle się prowadzi.
No, tak się składa, że właśnie wykupiłem kontynent dzisiaj.
O, a pan na jakiejś rzeźni pracuje? Taki cały po, po tym?
Słucham?
Pan na rzeźni jakiś robił?
Nie.
<laughs> Tak.
Ja akurat tak się składa, że jestem udziałowcem.
Jakby pan jakiegoś świnioka ciął. Wygląda.
Tak?
<laughs> Tak.
A taki na czerwono, czy co?
Tak, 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 no.
No, <laughs> trochę. A, bo pewnie pan nie widzi takiego. A, rozumiem. Nie, ja tak tylko po pana Polska taki jest.
Aha, no okej, to rozumiem.
No, tak się czasem dzieje.
Spoko, o, ja tu dzisiaj kurwa z głową nie za dobrze.
O, rozumiem.
O kurwa, zaraz padnę z głodu, nie wiem.
Dobra, rzucę panu trochę eurosów.
O kurwa, dzień. Tak się składa, że mnie okradli niedawno.
Trzymaj.
O, stary, dzień.
Euro to akurat za to kanapek to nie kupisz, ale zawsze coś, nie? I do kantoru sobie wymień. Pa, pa.
Okej, dzień.
Pomożesz?
Kurwa mordo, muszę jechać do sklepu, bo padnę zaraz. Masz kanapkę?
Kurde. Yy, dobra, ty to jedź do tego sklepu i to zawróć, jak możesz.
Okej. Ja pierdolę. Ja zaraz nie dojadę. O. Dobry, dobry. Jakąś kanapeczkę pan poprosił. O. Jestem z powrotem.
Ja, ja to mam pecha w życiu.
No właśnie widzę, <laughs> kurwa.
Nie wiem, no chłopie, przyjechałem to i chłop mnie przejechał przed, przed tym, jak wsiadłem do samochodu, no.
Ja pierdolę. Masz w ogóle siano jakieś?
Już mnie tu nie prowadź, weź mi po prostu zabierz te itemy, za chwilę tu przyjadę, no co.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Ej, ziomek.
Co jest?
Masz info o Dark Shopie?
O czym? Co mam?
O Dark Shopie.
O nie, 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 mordeczko, nie mam.
O jakimś narkotyku?
Marihuana.
Eee.
Tylko marihuana, wiesz, ja to nie jestem ćpunem, tylko palę sobie.
O, czekaj, moja dziewczyna.
Ej, paniusiu, mam takie pytanko, może miała pani sobie ochotę... Mam dobre ziółko, nie? No to nie.
Chyba nie chce.
No. Więcej ćpunów w tym mieście, nikt nie chce palić.
Same ćpuny. Oj tak. To idzie to życie.
Witaj ponownie, przyjacielu.
Siemano. <laughs> Siemano. Już. Trzymaj, Beniu.
Dobra, dzięki wielkie, może do samochodu dojdę.
<laughs>
Dobra, siema ponownie.
No, siemano. Z fartem tam.
Oby, oby wzajemnie.
O, idę na kawę. Nie, nie, no niby. What the fuck? Co jest kurwa? Zamknięte? Ja pierdolę, no. Kurwa. Chciałem się pierdolnej kawy tylko napić, do chuja pana. Ach. Kurwa mać. Nie, ja to muszę się kurwa dzisiaj zabawić, bo mnie to normalnie rozpierdala ten dzień dzisiaj. Kurwa, następny zamknięte. No co jest kurwa, klub nocny zamknięty? Laski. Co jest do chuja pana, no. Ach, kurwa. O Boże. Dobry. No i o to mi chodziło. That's so fucking right. O Jezu. Pierdolę się dzisiaj. Czysta kurwa. Bez popitki. I chuj to.
Siemano, mordko. Widzieliśmy się przedtem.
Siemano.
Jak tam spożytkowałeś Eurosy?
Nie, już najebał się trochę.
A.
Ach, wymienię sobie.
Jeszcze impreza się nie zaczęła, czekaj, ja podzwonię.
Okej. Ja już dobrze się czuję.
Siemano, to ja, Logan.
Od tego
Impreza na Wanilii, coś będziemy chyba organizować. Dobra, dzięki, papa. No.
się muszę przewietrzyć chyba.
Siemano.
O.
Jest, będziemy organizować jakąś imprezę chyba na Wanilii, wpadasz?
O.
Git, git. Papa.
O.
Mordo, weź się przebierz jakoś ładnie.
Tak, okej, okej. A muszę coś do, do siebie.
Elegancja ma być, dobra?
Okej, okej.
Jakiś dres załóż ładny.
Okej. O, się muszę przespać.